Jeśli wierzysz w moc zbawienia, zostań ze mną do końca. Ten moment może odmienić Twoje życie. Jestem Jezus i przyszedłem, aby mówić bezpośrednio do Twojego serca. Mój ukochany Ojcze, powierzam Ci tę osobę, która słyszy te słowa. Niech jej serce zostanie wypełnione Twoją łaską. Niech poczuje Twoją żywą obecność i zostanie otoczona Twoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Wiem, że jesteś przy niej, rozświetlając jej drogę, wzmacniając wiarę i oddalając wszelką ciemność. Ukochane dziecko, zawsze pamiętaj, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Jestem tutaj, wyciągam do Ciebie rękę, kocham Cię i zapraszam, abyś kroczył ze mną. Nie ma winy, strachu ani ciemności, której moje światło nie mogłoby rozproszyć. Rozprzestrzeniaj to przesłanie, ponieważ świat potrzebuje nadziei. Napisz amen w komentarzu jako dowód swojego zaufania do mnie. Polub to wideo, aby więcej osób mogło usłyszeć moje słowa i zasubskrybuj, aby dalej otrzymywać znaki mojej miłości. Jesteś dla mnie cenny, a dziś jest dzień, abyś całkowicie powierzył mi swoje życie. Zaufaj mi, jestem z Tobą.